Dzień dobry. Jak widać, wszystko już wraca do takiej normalności i to tak w jak najlepszym tego słowa znaczeniu. E, wszystko już niestety kończy się, niestety albo stety, a my chcielibyśmy bardzo, bardzo serdecznie podziękować za wszystkie lajki, za wszy- całą obecność, wyświetlenia i taką pomoc też e, w tworzeniu naszej strony e, M D K imienia Andrzeja Bursy i mam nadzieję, że zobaczymy się następnym razem już nie w internecie, a we wrześniu na sali teatralnej. Ale jeszcze jedno mam do powiedzenia. Mój e, tutaj styl, kolor włosów może dużo podpowiedzieć. Moi drodzy, ostatni odcinek Pchły Szachrajki już w internetach, więc zapraszam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na ten ostatni honorowy odcinek.